Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, o bardzo częstym temacie, który się tutaj pojawia, mianowicie o klasie średniej. Ale też o nas samych, o naszej roli w życiu, o naszej drodze. Ktoś niedawno napisał, że z tego kanału tworzy się kółko różańcowe. I bardzo dobrze, kolego, tak powinno być, bo wszystko powinno mieć swoją równowagę. A zatem ile możemy mówić o zarządzaniu? Jak tu nie masz czym zarządzać? Czym sobie możesz pozarządzać, człowieku? Masz jakąś polską firmę, w której mógłbyś pozarządzać sobie? Nie mówię o zespołie Fakro czy coś tam. Ja mówię o takiej lokalnej firmie w Saczewie, czy jakaś fajna firma polska gdzieś jeszcze istnieje i nie walczy, tutaj nie ma wody, potąd tutaj i za chwilę będą kontrole i tak dalej. No. Więc o zarządzaniu mówimy. Mówimy o radiach. No ale wiadomo, Baofeng jest najlepszym radiem na świecie, bo nie spotkałem radia o takich parametrach, bo widziałem reklamę, które miałoby zasięg 80 km, a pisało, radyjko było pokazane 80 km i potem do mnie dzwoniliście Państwo. Chwała Bogu, nie było to epidemiczne. Cenię Państwa za to bardzo mocno, gdzie kontaktowaliście się mówiąc: Panie Robercie, kupiłem takie radia, chcę się kontaktować z siostrą. Ja mówię, gdzie mieszka siostra? 36 km ode mnie. Mówię, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I potem skosztorysowałem, mówi, musi pan kupić takie radio, takie radio, takie radio, takie radio, albo takie, założyć taką antenę, albo taką, taką. To razem będzie kosztowało 4200 zł. A, to ja nie wiedziałem. No co, no, co nie wiedziałem. No więc o radiach powiedzieliśmy wszystko. Najlepsze na świecie jest Baofeng. A żarty żartami. Jest takie radio teraz nowe, które wypatrzyłem, które jest genialne, ma wszystkie zakresy fal odbiorcze, nadaje na falach krótkich, z wyjątkiem telegrafii, nadaje na UKF-ie, ma wodospad w nowym oprogramowaniu. Genialne. Jeżeli je kupię, to Państwu zrobię prezentację taką po prostu. No, radio jest fantastyczne. Chińczycy idą tak do przodu, że dla nas jest to już, no nie wiem, co się musiałoby stać, żebyśmy ich dogonili. Jak to mówi mój kolega, nie w tym życiu. Ale dzisiaj włączony jest wentylator, bo jest gorąco. I musiałem włączyć wentylator, tu króciutko, bo po prostu nie da się tu wytrzymać. I ten cichutki szum, mam nadzieję, że Państwu nie przeszkadza. Mógłbym się rozebrać z koszuli, tutaj pokazać tors i tak dalej, ale wiem, że oglądają mnie również kobiety, a nie chcę wywoływać pożogi zmysłów. Pożogi? Pożogi, tak, to byłaby pożoga. Dobra, a więc do rzeczy. Więc skoro kółko różańcowe, to lećmy do tematu, bo już o radiach było, o zarządzaniu było, teraz kółko różańcowe. A tak na poważnie będziemy mówili o klasie średniej. Znalazłem taki wpis wczoraj, który mnie po prostu bardzo poruszył, ale taki fajny. O Jezu, jak mnie poruszył. Bo dokładnie jest taki, jak ja myślę. Święty Josemaria Escriva powiedział tak: bądź pożyteczny, Zostaw po sobie ślad, świeć światłem swojej wiary i miłości. Któż jak Bóg? Boże, jakie to jest piękne, spójrzcie. Bądź pożyteczny. Zostaw po sobie ślad, świeć światłem swojej wiary i miłości. Prosta rzecz. A dlaczego to mówię Państwu? Mówię to w kontekście pewnej rzeczy, mianowicie pan Jacek Hoga wyprodukował taką książeczkę Didache, Pasterz Hermasa. Tak, taką książeczkę. I ja pozwolę sobie przeczytać wstęp do tej książki. Żyjemy w czasach kryzysu w Kościele. Wielu go widzi, wielu szuka łatwych rozwiązań, jak go zatrzymać. Często odpowiedź brzmi tak. Wystarczy, że inni zastosują takie lekarstwo, jakiego my chcemy, czy widzimy z daleka. Jednak to tak nie działa. Nie chodzi o wiedzę teologiczną, nie chodzi o rozpoznanie kryzysu doktrynalnego, nie chodzi o ścisłość przestrzegania rubryk, w tym nie prześcigniemy faryzeuszy. Nie chodzi o naprawę kurii, czy tego, czy innego zakonu, czy rodzin, choć oczywiście są to potrzebne działania. Jednak próba ich naprawienia z perspektywy technicznej, w cudzysłowie, się nie powiedzie. Lekarstwem zawsze jest osobista świętość. Jezu, jakie to ładne zdanie. Lekarstwem zawsze jest osobista świętość, dążenie do niej. Wiem, że to trudne i mniej ciekawe dla ucha, przynajmniej pozornie. Jednak wszystkie te kłótnie w mediach, spory pomiędzy wspólnotami na nic się nie przydadzą. Uczoność i wiedza nas nie uratują. To tylko małe dodatki, a czasem wręcz przeszkody, jeśli się nie skupimy na nawracaniu samych siebie. I nie jest to jakaś nowość czy osobista opinia. To droga odnowy i budowy Kościoła od czasów pierwszych chrześcijan i pierwszych kryzysów wiary i Kościoła. Ojcowie pustyni uciekli od sporów i średniactwa codzienności na pustynię i w samotność modlitwy oraz pokuty. Święty Benedykt uciekł, by uświęcić siebie. Święty Bernard wstąpił do klasztoru małego, a surowego, szukając doskonałej drogi uświęcenia. Święty Franciszek porzucił świat i bogactwo, by szukać służby Bożej w pokorze, umartwieniu i posłuszeństwie. Przykłady można by mnożyć. Wszystkie wskazują na tę samą metodę: uciec od rzeczy niepotrzebnych i szukać własnej poprawy, by służyć Bogu i ludziom. W poprzednim materiale powiedziałem, wszystko, co nie jest niezbędne, jest zbędne. Tu można powiedzieć, wszystko, co nie jest potrzebne, jest niepotrzebne. Nas rozprasza w naszej drodze. Te dwa teksty, które szanowny czytelnik ma przed sobą, pochodzące z czasów pierwszych chrześcijan, wskazują nam, że od początku to była droga budowania Kościoła, zmieniać siebie, służyć Bogu i ludziom w nieustannej walce z naszym największym wrogiem, naszą słabością. Didache i Pasterz Hermasa nie są książkami do przeczytania. Są świadectwem wiary Kościoła, bezpośrednich następców apostołów, drogą praksis, praktyki wiary, nie teorii czy sporów. Książeczka ta jest wydana z myślą nieustannego czytania bez skończenia.
To mnie właśnie przekonało na filmie pana Jacka Hogi, że to nie jest książka do przeczytania, ona jest do czytania cały czas. Gdyż bez przerwy czerpać możemy z niej na nowo rady i przestrogi na naszej drodze życia. Te rady naszych ojców mogą nam pomóc leczyć siebie i prowadzić ludzi nam powierzonych. To jest fantastyczne powiedzenie, spójrzcie, jaka jest fajna odpowiedzialność. Te rady naszych ojców pomogą nam pomóc leczyć siebie i prowadzić ludzi nam powierzonych. To mogą być nasze dzieci, ale to mogą być nasi pracownicy. Mało kto rozumie, że firma nie jest firmą po to, żeby on miał trzeciego Mercedesa, tylko firma jest mądrą kuźnią kadr, w której właściciel powinien praktykować metody dobrego zarządzania, żeby tych ludzi upgrade'ować. A następnie, kiedy już są dojrzali, powiedzieć: leć, jesteś dojrzały, jesteś mądry, prr, leć w świat. Ale ja nie potrafię, potrafisz, dajesz, patrz, lecisz. Te rady naszych ojców pomogą nam leczyć siebie i prowadzić ludzi nam powierzonych na różnych etapach, czy nauczyciela, czy menadżera, czy ojca, czy syna, który na przykład prowadzi czasami długie rozmowy ze swoim ojcem. Poprzez przykład całkowitego przeniknięcia wiary w naszą codzienność, poprzez wskazanie niezbędności pokuty, łez i umartwienia. Bez nich nie będziemy w stanie zobaczyć siebie w świetle łaski, by walczyć o uświęcenie siebie, a poprzez to dopiero pośrednio o uświęcenie bliźnich i Kościoła. Więc gorąco zachęcam, bierzcie i zjedzcie tę książeczkę jako lekarstwo na nasz pośpiech, emocje i namiętność, tak byśmy mogli nie być zgorszeniem, a stali się przykładem dla bliźnich. Jacek Hoga, pomysłodawca publikacji. Dzisiaj sobie wstałem o 5 rano. Wczoraj tę książkę dostałem. Bardzo dziękuję, panie Jacku. Przeczytałem, zachwyciłem się. Teraz będę czytał. Jeszcze raz wrócę do Josemarii Escriva. Bądź pożyteczny, zostaw po sobie ślad, świeć światłem swojej wiary i miłości. Któż jak Bóg. I teraz właśnie bardzo często mnie ktoś pyta, zarabiam 11 tysięcy, zarabiam 16 tysięcy, mam dwa mieszkania pod wynajem, czy ja jestem już klasą średnią? Nie wiem tego. Ale wiem, że na pewno klasą średnią jest ktoś, kto jest państwowcem, kto robi nawet niewielkie, ale zobaczcie, jakie piękne projekty. Ale może nie wiemy, czy niewielkie. Jacek Hoga ma dzieci, ma na pewno na kogo wydawać. Przypuszczam, że nie jest człowiekiem bardzo zamożnym. Pewnie jest sytuowanym, ale nie sądzę, żeby był bardzo zamożny. Panie Jacku, przepraszam, jeżeli się mylę, ale no nie sądzę, że pan miał Porsche Panamerę dwuletnią. Więc, a jednak znalazł czas, trud, żeby rozesłać te książki. Te książki zostały rozesłane za darmo.
Z osobistym takim listem, że jeżeli uznamy je za wartościowe, możemy przelać pieniądze. Zobaczcie, jakie jest takie ryzyko. I tu nie chodzi mi o ryzyko finansowe. To jest w stanie człowiek wytrzymać. Ryzyko moralne, że ktoś coś robi, załóżmy, tu nie wierzę, żeby tak się stało, ale jednak i na przykład tylko 5% ludzi odeśle pieniądze. Rozczarowanie level maksimum. To jest nawet nie rozczarowanie, tylko rozgoryczenie. A stąd jest prosta pokusa, żeby powiedzieć, mam to w dupie, nic takiego więcej nie zrobię. No przecież ludzie są niewdzięczni, to gady. No, znaczy, nie mówię o tej sytuacji, ale bardzo często ja tak miałem. Na przykład osobiście ryzykowałem coś dla pracownika, a on potem ugryzł mnie w rękę i nie powiedział do widzenia. I sobie pomyślałem, to ja dla ciebie ryzykowałem, to ja dla ciebie się stawiałem, to ja ci wywalczyłem lepszy samochód, to ja ci wywalczyłem premię. Ale to po prostu trzeba czasami powściągnąć. Ludzie są różni. Święty Piotr też tej nocy zaparł się Chrystusa, a teraz mamy stolicę Piotrową. Więc Jacek Hoga właśnie jest dla mnie ucieleśnieniem klasy średniej, ponieważ potrafi zrobić piękny projekt, wartościowy, zaryzykować, zrobić coś pięknego, wartościowego i wreszcie, jakże spójrzcie zgodnego z Josemaria Escriva. Bądź pożyteczny. Jest, jest. Zostaw po sobie ślad. Zobaczcie, w ilu dziesiątkach, setkach, być może tysiącach, być może docelowo więcej, domów ta książeczka zostanie. Być może natchnięty łaską Bożą, może anioł stróż podprowadzi do biblioteczki, a może jakaś łaska powie do młodemu człowiekowi, który się zagubił, powie, zobacz, jaka książeczka, przeczytaj. I on powie, taka książka była, nie wiem skąd, ojciec ją kiedyś kupił, zmieniła moje życie. Zostaw po sobie ślad, ten ślad zostanie. Świeć światłem swojej wiary i miłości, któż jak Bóg. I tego serdecznie Państwu życzę. W takim ogólnie już, nie będąc w atmosferze kółka różańcowego, bądź pożyteczny. Serdecznie nam tego życzę, żebyśmy byli społecznie pożyteczni. Społecznie pożyteczni, bo wydaje mi się, że bycie społecznie pożytecznym jest to najwspanialsze, co może nam się przytrafić, to jest przywilej i to świadczy o tym, czy jesteśmy klasą średnią, czy nie. Czy jesteśmy w stanie zainwestować, czy wierzymy w coś takiego jak społeczeństwo, czy jesteśmy w stanie po prostu zrobić coś dobrego, licząc, że może kiedyś to się zwróci, a może nie. I czy potem, jeżeli by się załóżmy nie zwróciło, chociaż w tym przypadku nie sądzę, żeby tak było, czy powściągniemy sobie żal i gorycz i będziemy mieli dość siły, aby powstać na nowo i za rok wydrukować podobną książkę i zrobić podobny projekt, myśląc cały czas. Nie można być mądrym w pierwszym pokoleniu. Czasami ktoś musi dorosnąć do pewnych decyzji. Pierwszą książkę przejmie, drugą przejmie, a za trzecią, czwartą i następne zapłaci, bo do tego dojrzeje. Bądź pożyteczny, zostaw po sobie ślad, świeć światłem swojej wiary i miłości.
Któż jak Bóg. Piękne, nie? Dziękuję panie Jacku, pieniążki wyślę. Oczywiście książkę już teraz czytam, dzisiaj zacząłem o 5 rano. Wstęp pana jest w punkt. Dziękuję za to, co pan robi. Pozdrawiam pana bardzo serdecznie. Robert Fryczkowski, trener. Szanujmy czas, który nam pozostał. Wszystkiego dobrego.